Wolałabym klepać biedę i mieć wszystko inne, niż posiadać same pieniądze, bo jeżeli ktoś posiada same pieniądze, to jest bardzo biedny. No dobra, Aga, ale ty masz zdrowie, miałaś fajnych znajomych, chodziłaś na treningi, byłaś szczęśliwa, chodziłaś na imprezy. Po co zaczynałaś ten biznes online? No właśnie dla pieniędzy. Dlaczego? Ponieważ ja jestem typem osoby, która uważa, że pieniądze dają szczęście. Jeżeli masz same pieniądze, tylko i wyłącznie i nic z nimi nie robisz, to nie dają ci szczęścia, ale pieniądze to jest narzędzie do tego, żeby być szczęśliwym. Pieniądze przede wszystkim dają ci możliwość wyboru i zmiany sytuacji, która na przykład ci się nie podoba albo która ci nie odpowiada. Nie lubisz taniego wina, kupujesz to droższe, bo na nie cię stać. Na moim przykładzie, ja nie lubiłam swojej pracy na etacie, więc potrzebowałam pieniędzy, żeby to zmienić. Bo gdybym 2 lata temu nie zaczęła działać online, nie nauczyła się, jak inwestować, jak działać na rynkach finansowych, jak działać w social mediach, dalej bym pracowała w tej pracy, która mi nie odpowiadała, a dzięki temu, że mam pieniądze, mam wybór i mogę do niej nie chodzić. Więc jeżeli nawet nie zależy Ci na tym, żeby mieć nie wiadomo jakie wielkie pieniądze, zadbaj chociaż o te finanse, żeby mieć po prostu tą możliwość wyboru i nie godzić się na minimum i nie godzić się na to, co Ci nie odpowiada.